Siemanko, YouTube jest dwudziesty piąty czy dwudziesty czwarty dzisiaj jest? Nieważne, jest wtorek. Dzisiaj martwe, siedem serii po trzy powtórzenia na stu pięćdziesięciu kilogramach. Stwierdziłem, że zacznę robić zamkiem. Trochę boli. Piąta seria za mną, kciuk już prawie nie istnieje. W trzeciej serii miałem lekki problem, bo trochę źle złapałem i nie wiem, czy tu będzie widać, delikatnie sobie rozerwałem skórę między palcami i zrobiłem dwa powtórzenia przechwytem, ale już następne serie jakoś tam poszły. Trzeba zacisnąć zęby, to na pewno. Lecimy jeszcze z dwiema seriami i potem akcesoria. Wiem, że przy szóstej serii puścił mi ten chwyt już przy ostatnim ruchu. Ale no, ręka naprawdę jest zniszczona w tym momencie. Także akcesoria bardzo lekko zrobię, zwłaszcza że w przyszłym tygodniu mam deload, a teraz było siedem serii. Więc tyle mi wystarczy. Plecy robię dzisiaj tak dość lekko, bo w niedzielę byłem na treningu. I jeszcze mam lekkie zakwasy, dlatego nie chcę ich przeciążać. Trochę mocniej może zrobię łapę z barkami. Zobaczymy, bo tutaj czworobocznie dość mocno czuję. Będziemy robić łapy.
Przydałoby się w sumie jakoś inaczej. Tylko że nie umiem. O. Co, co jeszcze?
Czekaj, jakiś, czekaj, jakiś dropset. Nagrywasz?
No. Załapałeś się. piętnaście. Z czterdziestu pięciu? To nie, to ja bym za dwadzieścia wziął. dwadzieścia pięć? Co ty robisz? A gdzie podrzut? Gdzie rwanie?
A pierdolę.
<laughs> A pierdolę to.
Anybody want to be a bodybuilder?
But nobody wants to lift heavy ass shit.
Yeah.
Jak ja bym cię tak nagrał? Nie, bo wtedy jest widać mnie.
Jest mój rybie.
To jest dobry zamysł. Gdybym jeszcze był... Gdybym jeszcze wiedział, co robię, to by był dobry zamysł. Już jestem duży?
Tak, w końcu masz coś porządnego między jajami. Między nogami.
Wiesz, ciężko mi. Łącznie cztery takie wielkie.
<laughs> One rep max, kurwa. Man. Teraz wyliczaj sobie procenty. Like the video. Please like the damn video.
No tak powiem. Czekaj. O kurwa. Motywacyjne ujęcie.
Czekaj.
Zobaczymy, kurde, czy odpali szrot. Jakiś czas temu tata prosił mnie, żebym e, przywiózł go do Ciechanowa. Dlatego też pojechałem zatankować. Proszę Państwa, odpalił. Ale Golf chyba nie lubi benzyna. Stwierdził, że pierdoli.
Co oni powiedzieli, że coś tam z pompą?
Ta. Kutus, tak zwany kutus. Nie działa, dziękuję.
No weź tam coś, daj mu szansę.
Nie, no dalej próbowałem kilka razy już tak, stary. Jest, wlewaj ropę.
To jak wy go zwieziecie do Ciechanowa? Chodź tu.
Przyjedzie mechanik, będziemy go holować dzisiaj. Ta puszka z Pawłem jest już od dawien dawna.
Stary mój ojciec będzie to oglądał i powie, ja pierdola kasiara.
Twój ojciec to ogląda?
Tak.
Pozdrawiam. Tata jak ma na imię?
Arek.
Pozdrawiam Arkadiusz. Znaczy panie Arkadiusz. Okej, zabieramy się za bro obiad. Tutaj jest trzysta gramów piersi z kurczaka i polałem tutaj musztardą piri piri i takim sosem curry. Do tego sześćdziesiąt gramów ryżu i cała taka miseczka sałaty, żeby trochę woliumu nabić. Mm. Oglądam sobie przy okazji Johnny'ego Candito, wrócił na YouTube. Niestety coś mi się znowu stało z głosem w laptopie i podłączyłem słuchawki, które nie do końca są wciśnięte, bo coś tam jest z tym portem słuchawkowym i słyszę tylko na jedno ucho, także jeżeli ktoś ma jakieś rozwiązanie, jak tutaj przywrócić dźwięk z głośników, to bardzo proszę o rady w komentarzach, bo jestem totalnym debilem, jeżeli o to chodzi. Jest godzina szesnasta osiemnaście, niedługo kończę pracę i dzisiaj z Danielą będziemy szli sobie do Pizzy Hut, bo wypuścili jakąś nową pizzę, taką podłużną, pięćdziesiąt cztery centymetry bodajże, i jest oczywiście w różnych smakach, także zobaczymy, co weźmiemy. A przy okazji też idziemy, bo mieliśmy ostatnio bardzo dużą ochotę na ten bar sałatkowy. I prawdopodobnie trochę zrobię to na oko, te wyliczenia, aczkolwiek zobaczę, czy może są jakieś kalorie podane na stronie, jeżeli chodzi Big Dipper się bodajże nazywa ta pizza. W tym momencie mam jedynie sto pięć gramów węglowodanów, także zostało mi jeszcze sto siedemdziesiąt. Mam piętnaście gramów tłuszczu, także zostało mi aż sześćdziesiąt gramów i sto pięć gramów białka, także zostało siedemdziesiąt pięć, więc myślę, że to są takie makro, które spokojnie uda mi się mm, ujarzmić i zmieścić w tą pizzę, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja za chwilę właśnie rzucę okiem na tabelę kalorii, czy jest coś podane i widzimy się na miejscu. Prawdopodobnie nie będę gadać, tylko w formie jakiegoś klipu.
No i nie udało nam się zjeść wszystkiego do końca. Wzięliśmy ze sobą na wynos. No zostało kilka kawałków. Tutaj jest Texas i Meat Lovers, czy coś takiego, nie pamiętam szczerze mówiąc, jak ona się tam nazywa. Zawsze z pizzą Hut mam tak, że jak mam dużą ochotę na nią, jak zjem, to potem przez długi czas naprawdę nie mogę nawet na nią patrzeć i tak jest też w tym przypadku, bo zawsze się nią po prostu przejadam. W tym momencie robię obiad dla nas. Jest tutaj schabik z ziemniakami będzie. Także zapraszam do następnego dnia, prawdopodobnie treningowego, więc jutro nie będę nagrywać. Okej, na początku przepraszam za ryj, za to, że jestem nieogolony, ale jakoś musicie to znieść. Spokojnie zgolę tego wąsa, także komentarz nie jest potrzebny. Jeżeli chodzi o trening, no to widzieliście. Jeżeli chodzi o siady, to plan założony został spełniony. Potem wyciskanie wąsko również. Następnie było wyciskanie hantli, były trzydziestki dwójki, zrobiłem pierwsze dwie serie na dwanaście powtórzenia, druga, a trzecia, przepraszam, zrobiona została na dziesięć. No i potem już jakieś lekkie akcesoria. Dzisiaj nie robiłem frontów, bo miałem siady aż w siedem serii. W przyszłym tygodniu będę robić deload i w tym tygodniu na dobrą sprawę kończy się mój ten dwutygodniowy taki mini cut, gdzie obciąłem kalorie aż do dwóch i pół tysiąca.
Eee, I bardzo dobrze się czuję. Zrzuciłem około dwa i siedem dziesiątych kilograma, bo zaczynałem z, ważąc dziewięćdziesiąt osiem i dwie dziesiąte. Dzisiaj rano na wadze było dziewięćdziesiąt pięć i pół kilograma. Mój plan na chwilę obecną jest taki, że prawdopodobnie podniosę około czterysta kalorii i to będą węglowodany tylko i wyłącznie. Tłuszcze dalej będą na poziomie siedemdziesięciu pięciu, węglowodanów będzie trzysta siedemdziesiąt pięć, białka sto osiemdziesiąt. Zobaczymy, jak przez następne dwa tygodnie będzie moja waga się kształtowała właśnie na tych kaloriach i w zależności od tego, czy przytyję, czy schudnę, będę reagować. Generalnie plan jest taki, żeby właśnie sobie tak robić e, trochę rotację tymi kaloriami i być w okresie jakiegoś lekkiego deficytu, chociaż ten deficyt w tym momencie był gwałtowny, dlatego chcę wyczuć, gdzie jest mniej więcej ten mój poziom utrzymania w tym momencie przy mojej obecnej aktywności. E, I właśnie będę chciał robić tak, żeby były takie momenty lekkiego deficytu i lek- momenty takiego lekkiego dodatku kalorycznego. E, także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No w tym momencie mówię, czuję się naprawdę bardzo dobrze, jedzenia mi nie brakuje. Mm, przez dwa tygodnie dwa razy pozwoliłem sobie na odpust z dietą. Teraz właśnie widzieliście, była Pizza Hut. E, nie wliczyłem praktycznie w ogóle tej pizzy. Zrobiłem po prostu tak, że tyle, ile zjedliśmy, e, to już nic nie jadłem do końca dnia, nawet żadnego białka nie uzupełniałem, bo w sumie na tej pizzy trochę było. No i następnego dnia nie ważyłem jakoś specjalnie więcej, chyba dosłownie, nawet waga chyba była taka sama jak z dnia poprzedniego, więc spoko. A mój drugi odpust z dietą był taki, że w niedzielę byliśmy na grillu u rodziców Danieli. Także tam zrobiłem sobie akurat tak bardziej białko tłuszcze, to nie był takie totalne jolo powiedzmy i odpuszczenie diety, tylko odpuściłem źródła węglowodanowe, bo wiadomo, jak to na grillach trafi się jakaś karkówka, kiełbaska, em, powiedzmy kurczak w jakiejś tam marynacie był, także po prostu, żeby mieć spokojną banię, że nie przekraczam kalorii, uciąłem sobie węglowodany, bo były jakieś sałatki, warzywa, tego typu rzeczy. Zjadłem więcej mięsa. Także i to mnie uratowało, bo w zasadzie następnego dnia właśnie byłem chyba sześćdziesiąt kilograma raptem cięższy i przez cały ten okres mojej redukcji waga fajnie właśnie schodziła w miarę liniowo, więc to mi się podoba. Zobaczymy, jak to dalej będzie się kształtowało. Tego vloga kończę w tym momencie, a jutro wybieramy się i z Danielą, i z Pawłem prawdopodobnie na trening. Nie wiem, czy Krzysiek też do nas dołączy. I chcemy odwiedzić jakąś knajpę wegańską w Gdańsku. Także myślę, że też to będzie jakaś świeżość trochę na kanale. Tymczasem dziękuję za uwagę. Proszę o łapki w górę, subskrypcję kanału. Widzimy się w następnym filmie.